Przepowiednia. Przyszłość to niebywale delikatna i kompleksowa sprawa. Nikt jeszcze tam nie był i nikt jej nie widział, nawet z daleka. Zapewne dlatego chcielibyśmy jak najwięcej się o niej dowiedzieć. A wystarczy poznać siebie, co oczywiście jest zdecydowanie niepopularne, bo niewygodne. W specyficzny sposób ujął to Albert Einstein. Przepowiednie nie są proste, tym bardziej jeżeli dotyczą przyszłości. Johann Wolfgang von Goethe wiedział na temat przyszłości nieco więcej. Rozpoznał w ludzkiej śmiałości połączenie między czasem obecnym a przyszłością, pisząc: w jednej chwili, gdy w pełni oddajesz się swej sprawie, zaczyna się zbliżać twa przyszłość. Różne możliwe rzeczy, które by się nie wydarzyły, zjawiają się, aby ci pomóc. Cała plejada wydarzeń zdaje się ciebie wspomagać, inspirowana twoją decyzją, tworząc przy tym niezliczone ilości nieprzewidywalnych przypadków, spotkań i materialnej pomocy, o których nikt by wcześniej nawet nie pomyślał. Wszystko, co potrafisz lub co wyobrażasz sobie, że potrafisz, rób. Śmiałość ma w sobie geniusz, magię i moc. Zacznij więc teraz. Najlepszym sposobem, by przewidzieć przyszłość, jest ją samemu stworzyć. Jeśli myślisz, że przegrasz, trudno będzie wygrać. Gdy sądzisz, że rady nie dasz, rady dać nie możesz. Jeśli chciałbyś zwyciężyć, ale brak ci woli, częściej niż smak zwycięstwa porażka zaboli. Gdy o stracie pomyślisz, to właśnie już tracisz. Zguba coraz bliżej, gdy wciąż się jej boisz. Szczyt zobaczysz, gdy wola myśl słabą pokona. Ten wygra, kto wiarę w swe siły podwoi. Chodzi o sekundy. Ludzka świadomość rejestruje moment danej chwili przez trzy do dwunastu sekund. Po upływie tego czasu wszystko przesuwa się niezauważalnie do przeszłości, w zapomnienie. Oczywiście istnieje czas, którego oczekujemy. Tak psycholodzy definiują przyszłość jako oczekiwany czas. Można oczekiwać czasu na różne sposoby. Pełen optymizmu i nadziei lub pełen pesymizmu i zmartwień. Wesoło lub ponuro, pewnie lub w strachu. Z tego oczekiwanego czasu dociera niepostrzeżenie drobna część do naszej świadomości. Przyszłość staje się rzeczywistą chwilą, teraźniejszością.
Każdy, kto to zrozumie, zda sobie sprawę z pełnej odpowiedzialności za swoją przyszłość. Z każdym obowiązkiem, którego nie przekładacie w czasie na później, z każdą decyzją, którą podjęliście pomimo strachu lub pomimo wygodnictwa, z każdym konfliktem, którego nie unikacie, tylko go rozwiązujecie, czynicie coś dobrego dla siebie i ludzi, którzy was otaczają. Nie możemy posiadać przyszłości, lecz możemy się dla niej uwolnić, nie wnosząc problemów w przyszłość, a ta jest, jak widziałeś, krótka, kilkusekundowa. Żyj tu i teraz. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe? Ten, komu wydaje się, że jest to jedynie banalny slogan z kalendarza, powinien trzymać się zasady geniusza walki wręcz Bruce'a Lee. On formułował swoje przekonania prosto, lecz nie mniej przekonująco. Jeśli uważasz coś za niemożliwe, szukaj możliwości. Sławny astronom Simon Newcomb ogłosił już przed stu laty, że niektóre rzeczy, jak na przykład aparat do latania, są po prostu niewykonalne i niemożliwe. Żadna przemyślana możliwość kombinacji znanych substancji ze znanymi rodzajami maszyn, znanych nam sił, nie jest w stanie zamienić się w latającą maszynę umożliwiającą latanie człowieka na dłuższe odległości. Coś takiego. Sir Peter Ustinow myślał zapewne właśnie o takich ekspertach i specjalistach jak Newcomb, gdy przepowiedział: ostatnim zdaniem, jakie usłyszymy tuż przed eksplozją naszego świata, będzie głos mówiący: to jest technicznie po prostu niemożliwe. Gdy w latach pięćdziesiątych w Nowym Jorku podjęto decyzję o zburzeniu sławnej i bogatej w tradycję Carnegie Hall, na ratunek rzucił się światowej klasy skrzypek Isaac Stern, podejmując skazaną na porażkę walkę z władzami miasta i wygrywając. W prowadzonych z nim po zwycięstwie wywiadach powiedział: gdy w coś naprawdę wierzysz, możesz wszystko osiągnąć. Również żyjący w latach tysiąc osiemset trzy do tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy chemik Justus von Liebig miał swoje przekonania co do osiągania rzeczy niemożliwych, powtarzając: tajemnicą wynalazców jest nieznajomość rzeczy niemożliwych. Zdobywczyni Nagrody Nobla w dziedzinie literatury w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym Amerykanka Pearl S. Buck uważała, że istnieje bezpośredni związek wiary w dokonanie niemożliwego z wiekiem osoby wierzącej lub niewierzącej.
Młodzi ludzie wiedzą zbyt mało, aby działać rozsądnie. Dlatego podejmują się rzeczy niemożliwych, udowadniając generacja po generacji, że wszystko jest możliwe. Jest wiele rzeczy, które nas interesują, lecz tylko to, czemu oddasz się całym sercem, będziesz mógł w pełni zrealizować. Jestem o tym absolutnie przekonany, że we wszystkich konkurencjach należy pokonać najpierw siebie. To powiedział John Williams, zwycięzca olimpijski w łucznictwie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. A to dotyczy nie tylko sportu. Ten, kogo koncentracja jest rozproszona, narzekał będzie na swoich rywali, konkurentów i warunki. Ten natomiast, kogo niepewność zostanie pokonana, opanuje spokój i pewność siebie. Tacy jak Williams wiedzą, że tylko z pomocą absolutnej koncentracji, niepodzielności uwagi i pewności siebie można osiągnąć sukcesy. Oczywiście potrzebujesz jeszcze doświadczenia, lecz doświadczenie każdy musi zebrać sam. Doświadczenia są szyte na miarę, pasują tylko temu, kto je zrobi.